Cześć, cześć, witajcie, tutaj Maciek i Klocki. Wreszcie doczekaliśmy się w ramach archiwalnego czwartku seria LEGO Power Miners. A, rok 2009, potężne zielono-pomarańczowe maszyny. Ten tutaj model to wiertło górnicze, ma 235 elementów oraz 3 minifigurki, licząc tego ognistego skalniaczka. Fajni tacy odkrywcy, górnicy, czego to człowiek nie zrobi, żeby się wzbogacić. Chociaż w sumie ta fabuła chyba była nieco bardziej skomplikowana. Przyjrzyjmy się kilku wybranym zestawom. O, zamiatarka kryształów. No tak, bo to wszystko potem trzeba było zebrać. Podziemna stacja górnicza, jedna z nielicznych baz, ale była również baza mobilna, wiertnica Titanium Command, ależ dobra nazwa. Lavatras, tam był uwięziony ten ognisty Bigfik. Chciałbym zdobyć ten zestaw, no i gdzieś tam również pojawiały się mechy, jak na przykład magmowy robot. No tutaj dostrzegam pewne podobieństwa do tych wszystkich kruszarek skał, ale również w ramach Lego City podobne maszyny po wielu, wielu latach się pojawiały. A ten zestaw dorwałem w Klocki w metrze ostatnio, kiedy byłem na spotkaniu z widzami. Dlaczego o tym mówię? Bo zbliża się kolejne, słuchajcie, 31 sierpnia pod hasłem Żegnamy wakacje. No i witamy rok szkolny <laughs> dla tych młodszych odbiorców. Co będziemy robić? No będzie tak jak ostatnio, koło fortuny, każdy wyjdzie z drobnym prezencikiem, będę miał swoje mystery boxy, no i będzie specjalny, naprawdę opasły miks. Tam wiecie, w ramach tych pojemników, co by sobie można ciekawe elementy nakupić. No i co? <laughs> Szczegóły oczywiście tam poniżej, pod tym filmem. Poczytajcie, jeżeli będziecie zainteresowani, no bo w Warszawie mam chyba dosyć sporo odbiorców, prawda? A my tymczasem zbudujmy, bo już się nie mogłem doczekać. Ten zestaw tak leżał i leżał, ale ileż można. Lećmy, wywierćmy się w glebę. Te wiele, wiele wiosen temu zestaw katalogowo kosztował prawie 120 zł. Współcześnie używana sztuka jest znacznie droższa. Zostawcie lajka i komentarz, jeżeli posiadacie jakiś secik z LEGO Power Miners, no i jakie macie z nim wspomnienia. Tymczasem dorwijmy się do tej instrukcji. Tutaj możemy sobie jeszcze zerknąć na elementy. Są górnicy, o, tutaj jest ten skalniak, no i mamy stosunkowo wiele takich elementów typu technik. Te koła, te wiertła, to też jest spore. Naklejki, wydaje mi się, że fajnie umieszczone, no ale zobaczymy, będzie trzeba to na spokojnie zbudować. Natomiast widziałem już przez foliówkę, że ta instrukcja jest w świetnym, świetnym stanie.
O, tutaj w ogóle podoba mi się design, jakieś przybrudzenia, jakieś rysy. No wygląda to jak taka powierzchnia maszyny górniczej. No i na początek sobie budujemy, to jest jasne. Zaczynamy od podwozia, cyk, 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 potem pierwsze koła, tam widzę nawet jakiś ogień. No ale potem robi się jeszcze ciekawiej, bo mamy całkiem atrakcyjnie podane reklamy. Tutaj jakby możemy się wczuć, możemy poznać tą serię. Lubię, uwielbiam właśnie takie zdjęcia, takie fotografie, takie kolaże, gdzie mamy wiele maszyn. Tutaj jest świat na powierzchni, no i walka, walka z tymi oto skalniaczkami. No i mamy coś w rodzaju takiej możliwości podejrzenia, którego możemy znaleźć, złapać w jakim zestawie. Ładnie to jest wszystko jeszcze, powiedzmy, skojarzone z numerem danego setu. No współcześnie w takiej dobrej formie to wszystko nie jest podawane. No tutaj aż by się prosiło, żeby kupić coś jeszcze. O, można było te modele udanie łączyć. I to mi się podoba. Od razu dostajemy jakieś pomysły na nową formę zabawy. Jakie to wszystko jest, słuchajcie, oldschoolowe. Dzisiaj bez speedbuildu, no bo wiecie, muszę się przyjrzeć tym klockom. Może coś tam jeszcze odkurzyć. Ale już w tym momencie mam dobre przeczucia. Zapraszam za chwil kilka, dla Was to będzie sekunda. No i jestem, a budowa zajęła mniej więcej pół godziny. Powiem szczerze, moja opinia na temat tego zestawu jest jak kebab. Miesiana, miesiana. <laughs> Niektóre rozwiązania mi się tutaj podobają, no i sama potęga tej machiny. Zerknijcie, jak to głośno sunie. Natomiast no na przykład od tyłu prezentuje się to naprawdę przeciętnie. Technikalia 22 cm długości, prawie 17 cm szerokości i niecałe 13 cm wysokości. No cóż, będziemy trochę narzekać, ale postaramy się także spojrzeć na jasną stronę księżyca, no bo ten mechanizm, on jest niezły, on jest fantastyczny. Sam ruch kół wprawia w poruszenie to wiertło, no i widzieliście, jak to majestatycznie się obraca. Były 22 zestawy z serii LEGO Power Miners i być może sięgnąłem po taki, który akurat do końca nie przypadł mi do gustu. Muszę jednak sprostować, bo na początku zarzuciłem tym górnikom chciwość, a oni jednak szukali przyczyn trzęsień ziemi. Wiecie, żeby ochronić ludzkość. To tak w wielkim skrócie. No bo słuchajcie, to jest tak, ten świder na przodzie nadaje charakteru całemu pojazdowi. No i tam to wygląda świetnie. Nawet nie będę się czepiał, że na dole ten mechanizm przekładni jest dobrze widoczny. Na górze reflektory, można sobie z powodzeniem oświetlać boczne korytarze, ale to, co zrobiono tutaj z tyłu, to prawdziwy kryminał.
<laughs> Żadnych silników, wydechów, no przecież aż by się prosiło, żeby coś tutaj dodać. To takie wymyślone maszyny, no więc mogłyby mieć naprawdę potężny napęd. Co dalej? Dach z drabiny, którą tak sobie po prostu odginamy. O co chodzi? No to już można było to dalej pociągnąć, żeby była jakaś sensowna możliwość wskoczenia tutaj na górę. A co dalej? No wyciągam na chwilę górnika, żeby pokazać Wam te dwie wajchy. No i jest niby jakiś radar, tutaj prosto w twarz górnikowi bucha ogień, jakaś dziura wyżej, no i nawet jest dynamit w takiej skrzynce, ale czy tego nie dałoby radę trochę lepiej umiejscowić? A te boczne pokrywy, co to tutaj jest? Ech, dziwne, dziwne, słuchajcie, mamy jakieś cylindry, no i z perspektywy czasu trochę to wszystko opada, ale to jest naturalne. Na górze łańcuch, tutaj widać, że możemy uzupełnić olej oraz inne płyny. No i po prostu tamte płyty są bardzo nagrzane i są odpowiednie ostrzeżenia. Podobają mi się te piątki, ta machina jest mocno zajechana, no bo pracuje pod ziemią jak kret pewnie od wielu, wielu tygodni. Koła porządne, świder także, ale co tam zrobili z tyłu? No to jest naprawdę trochę jak w tym memie, gdzie na początku koń jest pięknie narysowany, a na końcu autorom się jakby nie chciało. Dziwne. Za to na osłodę minifigurki dzielnych górników oraz Firox trzymają poziom. No zerknijcie, nadruki na kombinezonie, z przodu, z tyłu, ba, widzę również coś na spodniach. Co prawda one są identyczne, ale mamy tam łańcuch pochromowany oraz jakaś latareczka. Oczywiście każdy z tych górników ma swój unikatowy symbol reprezentujący specjalizację. No tutaj na przykład mamy kogoś od ładunków wybuchowych, są jakieś kombinerki, jakieś inne narzędzia, no i taki już konkretniejszy hełm z okularami. O, szara broda, wygląda to naprawdę kozacko. Przypominam raz jeszcze, rok 2009. Mamy nawet alternatywne grymasy, u jednego i u drugiego. Tutaj jakiś taki dramatyczny krzyk. No a tutaj niestety pojawiło się zawahanie, a może nawet jakiś przestrach. Górników zabieram na bok, no i przyjrzyjmy się temu skalniakowi. On tutaj pochłonął właśnie jeden z kryształów. Prosty patent, ale przecież to jest genialne. Parszywe mordy. Oni występowali w różnych kolorach. Był to element kolekcjonerski, no i do środka właściwie idealnie taki kryształ się mieści, no i nic więcej, ewentualnie głowy górników, to też by się zmieściło. <laughs> Kłapie sobie tą gębą, ma nieruchome nogi, niczym Lego dzieciaki, wiecie, w ramach Lego City. No i ogólnie jestem zadowolony, że mam już kolejnego skalniaczka w kolekcji, bo kiedyś jeden z widzów, no takiego jegomościa mi przekazał, teraz mam już drugiego.
Przód tej maszyny jest prześwietny, mamy taki przepotężny świder, natomiast tył poniżej krytyki. No zerknijcie raz jeszcze, pokażę Wam jeszcze podwozie. Tutaj właściwie nie ma się do czego przyczepić i tylko ta jazda, ona ratuje model, no bo to jest istotna funkcja bawialna. No i oczywiście minifigurki. Moim zdaniem dobra liczba, fajnie, że dostajemy skalniaczka i summa summarum, no da to nam ocenę na poziomie 7+ na 10, tak mi się wydaje. Może i tak za wysoko, ale jakiś taki dziwny sentyment właśnie do tej serii mam. Pamiętajcie o sierpniowym spotkaniu z widzami, pod warunkiem, że oglądacie ten filmik w roku 2025. No zawsze musicie zerknąć na datę. Trzymajcie się i piszcie w komentarzach, jak oceniacie ten zestaw, no i całą górniczą serię. Może trzeba byłoby jeszcze wyhaczyć coś z serii LEGO Rock Riders, tak wiecie, dla porównania. Piszcie, hej!